Zgadzam, nie? W sumie jak ona się Ogi nazywa, to nie musisz do niej mówić, nie wiem, murzynka czarna czy coś tam, no bo to jest no po prostu, no wiesz, do Red Lipstick Monster, czy jak ona się tam nazywa, Red Lipstick, Red Lipstick, Red Lipstick Monster, kurwa, nie wiem, Red Lipstick, Red Lipstick Monster, no to też do niej nie mówisz, ty biała, nie? Inną rzeczą, że pewnie ludzie sobie to tłumaczą tym, no ale osób ciemnoskórych jest mniej w Polsce niż ten. No i w sumie masz rację i nie masz racji, nie? Bo, no nie wiem, jak się nazywa Ogi, może do niej Ogi mówić, nie?
Na imię Aleksandra, nie mów na nich Kasia. To jest tak proste.
I tam było bardzo dużo osób z Afryki. W sumie z Rumunii, czy tam z Bułgarii też, no ale z Afryki, bo to w sumie to jest ta, powiedzmy, jakiś, wiesz, tu sami biali, nie wiem, Litwini, Bułgarzy, Rumuni i też ludzie z Afryki. Było dużo Arabów, było też dużo ciemnoskórych i na niektórych, znaczy na niektórych, no przynajmniej znam dwóch, których ksywa to było negro, czyli czarny, kolor czarny. I pewnie jest to rasistowskie, ale w sumie no, nie mieli nic do tego, wiesz, tak jak ktoś ma Kacper, to on miał negro, no ja nie wiem, no. Nie wiem, jak to interpretować. Bo ogólnie czasy się zmieniły, nie? Kiedyś dużo rzeczy, które się robiło, nie było rasistowskich, a dzisiaj jak odświeżasz te rzeczy, nie, sprzed 5 lat, to są mega rasistowskie, tak nie powinno być i w sumie to najlepiej jakbyś nie istniał. Więc no. Nie wiem. A mi się wydaje, że też z racji tego, że ja w takiej mieszance kulturowej mieszkałem, wiesz, byli kurwa i Chińczycy byli, w chuj tych ludzi było, wiesz, że i religie inne, państwa inne, zwyczaje inne, to nie wiem. Mnie na przykład nie razi, jak ktoś mówi, że wiesz, że jest muzułmanem i się modli 10 razy dziennie, czy tam 7 razy dziennie w kierunku Mekki, nie? To ja to widziałem na oczy, na przykład, jak to się nazywa, idziesz do sklepu, ale na przykład jest tam godzina i wiesz, i chłop, wiesz, nie obsługuje coś tam, tylko się modli gdzieś tam w kącie. Spoko, nie? Nie było tak na zasadzie, ej kurwa, obsłuż mnie, tylko spoko, se czekałeś, nie? No. Nie, mi to tak lotka.
Jak ja widzę Murzynka Bambo, on jest tak, potem mamy z tego zysk.
Z tymi warkoczykami, bo o tym już się w sumie rok mówi, pamiętam, że Sandra zrobiła, trochę osób pisało, ale jak Marcysia zrobiła, to był TikTok tym zajebany, że okradła kulturę. A kultura nie powinna być w sumie wspólna? Wiesz, na zasadzie, nie wiem, ktoś
Essa przesyła 9 zł i 75 groszy. Co oni kurwa pierdolą?
Dostojewskiego mogą tylko, wiesz, w Rosji czytać?
No ja nie wiem. Messiego tylko w Argentynie oglądać? Ja po prostu tego nie rozumiem, o co... Czemu akurat ta fryzura jest zawłaszczeniem? Jak mi ktoś wytłumaczy to fajnie, to chciałbym wiedzieć, no.
Andrzejek przesyła 9 zł i 75 groszy.
Albo w sumie sobie zgoogluję. Dlaczego?
MN pochodzi od słowa Maurus, o to chodziło.
Okej. Dlaczego warkoczyki są rasistowskie? Nie wiem, jak to nawet... O, czym jest przywłaszczenie kulturowe? Okej. Dobra, mamy. Bo ja tego po prostu nie rozumiem tego sformułowania, więc się dokształcę. Czym jest przywłaszczenie kulturowe? Może gdyby Sandra Kubicka to wiedziała, to nie zrobiłaby sobie takiej fryzury. Co jest nie tak z jej włosami? Dlaczego czasem warkoczyki to coś więcej niż tylko włosy? Sandra Kubicka spotkała się ostatnio z dość ostrą krytyką. Modelka postanowiła zapleść sobie warkoczyki na wakacje. Nie wiedziała jednak, że ta zachcianka nie spodoba się jej obserwującym. Internauci zarzucili Kubickiej przywłaszczenie kulturowe. Przy okazji zwrócili uwagę na to, że skoro jest taka obyta w świecie i była w Stanach Zjednoczonych, to tym bardziej powinna być wrażliwa na takie sytuacje. Jak jednak widać, przywłaszczenie kulturowe wciąż jest problemem, wiele osób w Polsce nie zdaje sobie z tego sprawy. Może warto byłoby to sobie wyjaśnić i dowiedzieć się przy okazji, czemu te warkoczyki nie są tylko ładną fryzurą. O, to dla mnie. Czym jest przywłaszczenie kulturowe? Temat wiąże się ze sprawami kolonializmu i po raz pierwszy został użyty w latach 80. na uniwersytecie. Wtedy też rozwijały się wszystkie postkolonialne nutry. Nurty. Nie nutry. <laughs> O. Najprościej mówiąc, do przywłaszczenia kulturowego dochodzi wtedy, gdy zabieracie sobie coś z innej, mniejszościowej kultury. Takie działania bardzo często wiążą się z modą i nieświadomością. Coś wydaje się wam ciekawe i egzotyczne, dlatego chcecie tego spróbować na sobie. Nie wiecie jednak, że w ten sposób możecie powielać stereotyp lub i wykazywać lekceważący stosunek wobec mniejszości kultury. Ale to nie ma sensu, ja tego nie rozumiem.
Essa przesyła 9 zł i 75 groszy. Nikt ci nie wytłumaczy, bo to kurwa głupota, to skoro ja nie jestem z asfaltem, to nie mogę sobie afro
Dobra, kurwa, stary, nie możesz tak rasistowsko pisać. To co, nie mogę jeść teraz spaghetti? Musimy sobie wyjaśnić jednak jedną rzecz. To nie jest tak, że w związku z tym teraz na przykład nie możesz jeść pizzy, bo to tradycyjnie włoskie danie. Przywłaszczenie kulturowe wiąże się z bardziej etnicznymi sprawami dotyczącymi historii i tożsamości danych mieszkańców. Pisaliśmy o tym na przykład w związku z używaniem słowa Indianie, czy w kontekście okadzaniu domów białą szałwią lub Palo Santo. Często nie zdajemy sobie po prostu sprawy z tego, że za naszymi niewinnymi działaniami stoi historia czyjegoś cierpienia. To samo dotyczy warkoczyków, które zaplotła sobie Kubicka. Bez znajomości historii kontekstu to będzie tylko fryzura. Dla tych, którzy wiedzą, co tak naprawdę oznaczają działania modelki, są czystym zawłaszczeniem kulturalnym. No ale nie jest wytłumaczone to. To jest cały czas oskarżenie bez...
Czemu warkoczyki są złe? O, może tutaj. Żeby to zrozumieć, musicie mieć jakieś pojęcie o kulturze czarnoskórych Amerykanów i wpływowi niewolnictwa na afrykańskie kobiety. Warkoczyki nie były dla tamtejszych kobiet tylko fryzurą, były sposobem komunikacji. Niewolnicy mogli przesyłać w nich sobie wiadomości czy mapy. Włosy stały się symbolem walki z uciskiem, walki o wolność. Nie można ich bezkarnie nosić i nie myśleć o tym, z czym się wiążą. To samo dotyczy dreadów, które przynależą do kultury czarnych. Dla nas to po prostu włosy, dla nich symbol dyskryminacji, której często padali i niestety wciąż padają ofiarą. Nasze włosy i fryzury to trofea za ból, które przetrwaliśmy i pokonaliśmy. Chcesz warkoczyki? Noś je, ale poznaj historię ludzi, którzy walczyli o to, by żyć w takiej wolności jak ty. Wiedz, że dopóki nie będziemy żyć w społeczeństwie, które naprawdę nie ocenia kogoś na podstawie koloru, nasze skóry i fryzury nigdy nie będą sobie równe. To już nic nie można? Wiecie, to nie tak, że teraz już w związku z tym nie możemy brać niczego z innych kultur. Czasami wystarczy trochę wiedzy, by zmienić swoje... Ale to jest cały czas mówienie na zasadzie, no ona nie wiedziała, źle zrobiła przywłaszczenie. No, przywłaszczenie, bo osoby, które to nosiły, spotykała no coś tragicznego, nie? Oczywiście Sandra Kubicka nie chciała przecież nikogo skrzywdzić taką fryzurą, po prostu nie była świadoma tego, co ona oznacza. Ja też kiedyś używałem Palo Santo i białej szałwi, a teraz tego nie robię. Dlaczego? Bo dowiedziałem się, że to nieetyczne. Ważne jest to, jak reagujemy na wiadomości i wiedzę, którą dostajemy.
Essa przesyła 9 zł i 75 groszy. Dobra, poka co Stano ma do powiedzenia o tym, bo to jakaś niesamowita sytuacja.
No w chuj. Tłumaczenie Kubickiej był po prostu niestosowne. Mogę na przykład tak jak kiedyś Majdanowie po prostu przyznać się do niewiedzy i przeprosić, spróbować się doedukować. Naprawdę nie ma niczego złego w tym, że czegoś nie wiemy na temat przywłaszczenia kulturowego.
Gentleman przesyła 9 zł i 75 groszy.
No, jest źle wytłumaczenie, nie zrozumiałem, nadal nie wiem, co to jest.
W niektórych rzeczach nie ma niczego do rozumienia, dwie kobiety siadają do stołu i tworzą nieistniejące problemy. Zawsze gdy kobieta coś mówi, trzeba na to patrzeć z przymrożeniem oka, ponieważ kobiety patrzą na wszystko emocjona i embrace masculinity.
Okej, no zobaczmy, co tym sądzicie. To podobnie jak długą brodą kojarzy się z islamem i Arabami, a oni się o to nie srają. Czyli jak Żydów gazowali w piżamach, to nie można... Co ty piszesz, kurwa? Co ty mówisz, kurwa? Nie wolno tak! Stary! Ja pierdolę, no nie, no co ty napisałeś? Na Boga! Stary, nie no, to była gruba przesada. No nie wiem, a mi się na przykład tatuaże kojarzą z więzieniem. To teraz Związek Gitów na Wolności ma mówić, nie wolno się tatuować, bo my cierpieliśmy w pace? Znaczy ja po prostu tego nie rozumiem, nie? Ja na przykład uważam, że spoko, jeśli na przykład te włosy są dla nich symbolem, na przykład tak, nie? No to jakieś tam wiadomości, ja nie wiem, czy wiadomości były fryzurą, czy na przykład we włosach miały jakąś kartkę z wiadomością. Jeśli dla nich były symbolem, to chyba powinny się cieszyć, że ten symbol walki, jeśli to dla nich jest symbol, jest rozpropagowany po świecie, nie? Nie wiem, ale to, że czasami są problemy i ludzie walczą z problemami, których nie ma,
Pies bity przesyła 10 zł i 79 groszy. W takim razie jeżeli system prawny w Polsce oparty jest na systemie prawa rzymskiego, to cały polski system prawny jest przywłaszczeniem kulturowym. Przestańcie się zajmować takimi pierdołami, bo to absurd.
Ja nie wiem, no chciałbym to zrozumieć, bo ja naprawdę... Znaczy, ja uważam, że jak ktoś ma z czymś problem, to rzeczywiście mu na tym zależy, ale oni nie potrafią wytłumaczyć mi tego, żebym ja zrozumiał ten problem, nie?
Pozdrawiam przesyła 9 zł i 75 groszy. Łysych trzeba pokryć papą, ACHAS.
Dobra, kurwa, wypierdalaj.
Chcesz nosić te warkoczyki?
Będziesz głupoty pisał.
Ja nie mam niczego tutaj do powiedzenia.
To po co ten odcinek nagrywasz?
Nie uważam, że mogę naprawdę
O kurwa.
Tą niewinną osobą jest Daria Dugin, córka kumpla Putina, która publicznie namawiała do działań wojennych i